Bonjour, Piotr.
No.
Comment allez-vous?
Tak jest.
Comprenez après le français?
No.
Dużo? Mało?
Dużo.
Mało?
Dużo.
Klein?
Tak.
Piotr.
No.
Pytanie mam. Do ciebie.
Tak.
Czy znasz jakieś języki?
Wszystkie.
Wszystkie to znaczy? Wszystkie to znaczy?
No.
Jakie?
Łagodne.
Łagodne języki?
Tak.
Jaki to jest łagodny język? Powiedz coś.
Po angielsku, po rosyjsku.
No dobrze, ale powiedz, jak coś po rosyjsku powiedz.
Na tri.
Na tri?
Tak.
A co to znaczy?
Jak? A są ludzie, to są takie
No dobrze, a po angielsku? Coś powiedz po angielsku.
język angielski.
No a jakieś słowo po angielsku znasz?
Tak.
Na przykład good morning.
No. Czy ty moli?
How are you?
Tak.
No to powtórz, how are you?
Choju.
No, nie wyzywam cię, wiesz? Dobrze. Po rosyjsku spasiba.
Masiba.
Może być. Po grecku kalimera.
Kermela.
O, nieźle. Po japońsku.
<laughs>
No. A po niemiecku?
No.
Powiedz, auf Wiedersehen.
A, wiem.
No to powiedz. Das Schmetterling.
Na sieter.
Das Schmetterling, jeszcze raz.
Na sieter.
O, wiesz, co to znaczy das Schmetterling?
No.
Po niemiecku?
Tak.
Co? Motyl.
Motel.
Dobrze. To takie ostatnie słowo. Po angielsku. I love you.
No, I love you.
No, to ci najlepiej wychodzi. No i goodbye.
Goodbye.
Dobrze, a po włosku? Powiesz coś?
Buongiorno, come stai?
No, saj.
No to powtórz. Come stai?
<laughs>
Potrzebne są języki?
Tak.
Do czego?
Bo tak mówią Indianie takie na języku.
Co robią?
Indianie. Indianie tam są w Ameryce.
Indianie.
No.
Jak myślisz, Indianie w jakim języku mówili?
Na dłoni się nauczą mówić.
Na dłoni?
Tak.
To Schwarzenegger tak mówił. Talk to my hand.
Tak.
Hulk.
No właśnie, <laughs> znam takie słowa.
No dobrze, Piotruś, żegnamy się.
Tak.
Bonjour. Bonjour.
Bonjour.
No. Goodbye.
Goodbye.
Papa.
Papa.
Bye.
Bye.
Jasas.
Jasas.
Ty po grecku gadasz. Dziękuję, Piotruś.
<laughs>
Miłego dnia ci życzę.
Dzięki.
Czyli warto się uczyć języków.
Tak.
Pa.
Pa.
Bye.
Bye.